Cześć. Chciałem podziękować za wszystkie komentarze. Przybywa subskrypcji na kanale, więc cieszę się, że jesteście zainteresowani takimi technicznymi rzeczami, motocyklową mechaniką i zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzisiaj pokażę Wam układ korbowo-tłokowy. Jest bardzo skomplikowany, wydaje się prosty, ale jest to bardzo obciążony układ silnika, bardzo obciążone tłoki, korby. Ten motocykl, pamiętajmy, kręci 20 tysięcy obrotów, jest bardzo dużo rzeczy do pomierzenia, tłoki, cylindry, sworznie, pierścienie, wszystko to musimy pomierzyć. Później zajmiemy się panewkami, ale to w następnym pewnie odcinku. Używamy bardzo dokładnych przyrządów do pomierzenia tego. Tu naprawdę nie ma miejsca na pomyłkę. Przy takich obrotach bardzo łatwo o uszkodzenie silnika, jeżeli popełnimy jakiś błąd. Pokażę Wam, postaram się pokazać Wam krok po kroku, co mierzymy, jak robimy, tak żebyście zrozumieli, jak wygląda pomiar i prawidłowa weryfikacja części. Zapraszam. Mamy wyjęte tłoki z korbami z silnika, mamy obok cylindry. Zaczniemy oczywiście od umycia tego, ale pamiętajcie, że wyjmując te elementy z silnika, trzeba je pooznaczać i uważać, żeby ich nie uszkodzić. Są bardzo delikatne, szczególnie tłoki. My mamy specjalny stojak, robimy tych silników bardzo dużo, więc mamy specjalne stojaki, które sami zrobiliśmy, takich rzeczy nie można kupić. I my oznaczamy tłoki i korbowody malutkim punktaczkiem 1, 2, 3, 4. Nie oznaczamy flamastrem lub jakimś mazakiem, ponieważ przy myciu lub jakiejś obróbce, czy nawet mierzeniu, bardzo łatwo zmyje się to i wtedy jesteśmy w kropce, nie wiemy, który tłok był który, który korbowód był który. A naprawdę dobrze, żeby te same tłoki chodziły w tych samych cylindrach. To, co musimy sprawdzić, to jeżeli chodzi o tłoki, zmierzymy średnicę tłoka, zmierzymy luz między pierścieniem a tłokiem w jego kanale, jaki jest, zmierzymy średnicę sworznia, zmierzymy otwór w korbowodzie, to nam pozwoli zweryfikować te elementy. Później zmierzymy obwód cylindra i luz zamka tłoka po włożeniu w cylinder. Pokażę Wam krok po kroku, jak to zrobić, jak to robimy. Pokażę Wam krok po kroku, jak to robimy, ale najpierw wszystko umyjemy.
Zanim zaczniemy cokolwiek mierzyć, to po umyciu musimy obejrzeć te rzeczy, które mamy pomierzyć, żeby nie stracić czasu na mierzenie, nie wiem, uszkodzonych cylindrów albo krzywych korbowodów. Te cylindry nie wyglądają źle. Spróbuję Wam tutaj jakoś je zademonstrować. Nie ma żadnych na nich uszkodzeń, co najważniejsze. Może będzie lepiej, jak pokażę tak. O, tu troszeczkę jest. Widać jeszcze ślady po honowaniu. Widać, że pracowały, ale są w naprawdę niezłym stanie, więc śmiało możemy je mierzyć. Gładź, na którą zakładamy głowicę, też jest w bardzo ładnym stanie, więc na pewno je pomierzymy dalej. Odkładamy cylindry. To samo z tłokami. Oglądamy tłoki, czy nie są przytarte, czy nie mają uszkodzeń. O, teraz dobrze widać na górze. Wszystko wygląda ładnie. I oglądamy korbowody. Co się okazało? W tym motocyklu pierwsze, co zobaczyliśmy, nie wiem, czy to będzie widać, ale widać gołym okiem, że ten korbowód jest krzywy. Nawet nie musimy go mierzyć, widać to po prostu gołym okiem. Jest krzywy. Odłożymy go. Odpada nam mierzenie korbowodów i panewek, ponieważ korbowody, nie wiem, czy zmienimy jeden, czy uda się kupić, czy trzeba kupić komplet, więc nie zajmiemy się tym. Zmierzymy tylko cylindry, tłoki, pierścienie i sworznie. Pokażę Wam jeszcze raz. <laughs> Andrzej nie będzie zadowolony. Nie wiem, z jakiego powodu jest krzywy ten korbowód, ponieważ tłok nie nosi żadnych śladów uszkodzenia i podejrzewam, że ktoś albo wymienił tłoki, albo, nie wiem, ciężko mi to zrozumieć i może zostawił krzywy korbowód. Nie wiem, no, bez sensu. Dobrze, teraz rozepniemy tłoki z korbami. Tu mamy zabezpieczenie, które wyjmiemy. Ostrożnie, żeby nic nie uszkodzić. Zabezpieczenie. Ja zawsze podgrzewam delikatnie tłok, Co pomoże w demontażu sworznia. Dobra. Ok, tłok jest delikatnie podgrzany. Nie powinno być teraz problemu, proszę bardzo. Ciepły tłok, bez wysiłku jesteśmy w stanie, ciepły, <laughs> jesteśmy w stanie złapać palcami i sworzeń bez problemu wysunąć. Wszystko jest ciepłe, proszę bardzo. Tak wyglądają elementy. O, pokażę Wam. Może tak będzie lepiej widać. Ok. Sworzeń, tłok, zapinka i korbowód. Teraz to, co zmierzymy, to zmierzymy ten otwór w tłoku i średnicę sworznia, tak żebyśmy sprawdzili, czy nie wyszło to z limitu serwisowego, ale ja od razu Wam powiem, że tutaj będzie na pewno dobrze, bo jest ciepły, chodzi ciasno, na pewno jak wystygnie, to za chwilę się przyblokuje. Tak jak mówiłem, korbowodów nie będziemy mierzyć, bo nie wiadomo, co z tymi korbowodami będzie, więc nie będziemy na to tracić czasu. Pokażę Wam, jak ja mierzę sworzeń. Mamy przyrząd. Musimy pamiętać, żeby ten sworzeń wystygł, żebyśmy nie mierzyli go od razu, żeby był zimny. I serwisówka podaje, że sworzeń, limit sworznia jest 13,980. My sobie ustawimy 13,980, 80. Zablokujemy. Jesteśmy zablokowani, mamy 13,980. Jeżeli sworzeń nie przechodzi przy pomiarze przez limit minimalny, który zadaje serwis, znaczy, że sworzeń możemy użyć ponownie. Kolejną rzeczą, którą sprawdzimy, to luz pierścienia w rowku tłoka. Serwis podaje, że luz maksymalny jest 0,180 mm. Sprawdzimy przy setce szczelinomierzem. Nie wchodzi nam, ale sprawdzimy z ciekawości No, pół setki można przyjąć, że nam wchodzi, więc jesteśmy jakby w połowie zużycia. Te tłoki od razu wyglądały na bardzo ładne. Tak samo pierścienie wyglądają bardzo ładne. Teraz co nam pozostało? To zmierzenie zamka pierścienia w cylindrze. Kolejną rzeczą, którą mierzymy, jest luz na zamku pierścienia. Wkładamy delikatnie do cylindra. Pamiętajcie, że musi być on równo ustawiony. Ja sobie zawsze pomagam tłokiem. Teraz wiem, że on na pewno jest równo ułożony. I mierzymy zamek. Fabryka zadaje, że limit jest 0,70. My zmierzymy, nie wiem, gdzie ten zamek nam tu wyszedł. Jest tutaj, szczelinomierzem. Nie wiem, czy to widać, nie widać, ale mierzymy to. Ciężko jest to Wam pokazać. O, teraz może będzie widać. Ciężko jest to pokazać kamerą. OK. I mierzymy po prostu, jaka jest szczelina. No nie widać tego. Ok, ale generalnie szczelina zmierzona to 0,30. Co nam to mówi? Że pierścienie są w bardzo ładnym stanie, tak samo jak cylindry i z tego na pewno Andrzej będzie zadowolony. Następna rzecz, cylindry. Żeby zmierzyć cylindry, musimy użyć średnicówki, którą wcześniej musimy ustawić. Mamy tutaj ustawiony wymiar, sprawdzimy sobie. OK, mamy 0. Odkładamy. Odłożymy delikatnie. Cylindry mierzymy po kolei i również mierzymy je tam, gdzie pracują, czyli na środku w dwóch płaszczyznach. Spróbuję Wam to pokazać tak, żeby to było widać. OK. I jesteśmy na środku. Bujamy. Dwie w minusie. Tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Mamy 49002. Zmierzymy tu, czy nie ma jajka. Nie, nie ma. I jeszcze sprawdzimy wewnętrzne. Nie będę Wam pokazywał, jak wszystkie mierzę, ale pokażę jeszcze wewnętrzne. Czy jest jakaś różnica w wymiarze. 49001. I tutaj 49. No mamy półtorej setki owal. Zaraz sprawdzimy, ile podaje fabryka. Przemierzę resztę i zaraz sprawdzimy, co podaje fabryka. Teraz przemierzymy tłoki. Tłoki mierzymy, nie wiadomo, nie tu, gdzie jest sworzeń, mierzymy tu, gdzie tłok pracuje, czyli tu mamy sworzeń, czyli po przeciwnej stronie sworznia, pod pierścieniami. Mamy wcześniej ustawiony przyrząd. Wkładamy tłok. Może zrobimy tak, o. I przemierzymy sobie. Mamy tutaj 48,90, limit to jest 48,88, czyli tłoki są w bardzo dobrym stanie. Widać po nich, że nie są zużyte, nie są poprzycierane, trzymają wymiar. Trzymają wymiar. Andrzej może być zadowolony, tłoki zostają. W taki sam sposób przemierzymy wszystkie cztery korbowody, cztery tłoki, cały jakby układ korbowo-tłokowy. Nie będę Wam tego pokazywał, bo ten filmik trwałby godzinę i nikt tego nie będzie oglądał. Podsumowując, zła informacja, krzywy korbowód. Dobra informacja, tłoki, pierścienie, cylindry są w bardzo ładnym stanie. Teraz trzeba tylko zmobilizować Andrzeja, żeby zaatakował Suzuki i dostarczył nam części z listy, którą mu zrobiliśmy. Jeżeli Wam się podobało, nie było to za długie i nie zanudziłem Was, to zapraszam Was do komentowania, do subskrypcji kanału i w kolejnym odcinku zajmiemy się blokiem silnika, skrzynią biegów, sprzęgłem. Jest jeszcze wiele, wiele rzeczy, które musimy w tym silniku zmierzyć. Także jeszcze długa droga przed nami, zanim zaczniemy ten silnik składać. Cześć!